W tym filmie porozmawiamy o Hermionie, tiarze przydziału oraz systemie przydziału do domów w Hogwarcie. A dokładniej odpowiemy na pytanie, dlaczego Hermiona nie trafiła do Ravenclaw? Jak wiemy, w Hogwarcie są cztery domy: Gryffindor, Hufflepuff, Ravenclaw i Slytherin. Każdy z nich wyróżnia się określonymi cechami, a na początku swojej nauki w Hogwarcie uczniowie zostają przydzieleni do jednego z czterech domów w zależności od tego, jak ich osobowość pasuje do wartości danego domu. Za przydział uczniów odpowiada słynna Tiara Przydziału, stara, podniszczona i brudna czapka, która kiedyś należała do założyciela Gryffindoru, Godryka Gryffindora. Tiara jest niezwykle gadatliwa i powszechnie podziwiana zarówno przez profesorów, jak i uczniów za swoją niezwykłą zdolność do przydzielania domów. Jest to bowiem istota obdarzona świadomością, którą zaczarowali wszyscy czterej założyciele Hogwartu: Godryk Gryffindor, Helga Hufflepuff, Rowena Ravenclaw i Salazar Slytherin. Zanim powstała Tiara Przydziału, to sami założyciele osobiście przypisywali uczniów do domów. Jednak z biegiem czasu zdali sobie sprawę, że ich metoda nie przetrwa ich śmierci, więc zaczarowali tiarę, aby mogła przejąć tę tradycję. Każdy z założycieli cenił inne wartości, które ostatecznie stały się cechami wyróżniającymi poszczególne domy. Zależało im na tym, by domy, które założyli, wciąż kierowały się tymi samymi ideałami. Wartości poszczególnych domów to Gryffindor – odwaga i męstwo, Ravenclaw – inteligencja i błyskotliwość, Hufflepuff – pracowitość i lojalność i Slytherin – ambicja i determinacja. Tiara wykorzystuje legilimencję, sztukę magicznego przenikania do umysłu, aby ocenić cechy ucznia. Jeśli wykryje odwagę, wybierze Gryffindor, jeśli inteligencję – Ravenclaw, jeśli pracowitość – Hufflepuff, a jeśli ambicję – Slytherin. Jednak jedno pytanie zawsze mnie zastanawiało. Jeśli inteligencja jest kluczową cechą Ravenclaw, to dlaczego Hermiona tam nie trafiła? Przez cały pobyt w Hogwarcie była uznawana za najmądrzejszą czarownicę swojego pokolenia. Wielokrotnie wykazywała się kreatywnym myśleniem, błyskawicznie dostosowując się do sytuacji i pokonując wszelkie przeszkody. Była dociekliwa, miała analityczny umysł i nie bała się kwestionować utartych metod magii. Dlaczego więc nie Ravenclaw? Podczas ceremonii Tiara Przydziału długo się wahała. Okazało się, że Hermiona była bliska tak zwanego hatstall, czyli sytuacji, w której Tiara nie potrafi podjąć decyzji przez bardzo długi czas. W Zakonie Feniksa Terry Boot zapytał ją wprost. Dlaczego nie jesteś w Ravenclaw? Zapytał zdziwiony. Cóż, Tiara Przydziału poważnie się nad tym zastanawiała, odpowiedziała Hermiona, ale ostatecznie zdecydowała się na Gryffindor. Tak zwany hatstall zdarza się niezwykle rzadko, około raz na pięćdziesiąt lat i oznacza, że uczeń pasuje równie dobrze do dwóch domów. Podobną sytuację miała profesor McGonagall, nad którą Tiara zastanawiała się aż pięć i pół minuty, dokładnie nad tymi samymi domami, co w przypadku Hermiony.
Ostatecznie, choć decyzja nie była łatwa, tiara przydziału wybrała Gryffindor. Ale czy Hermiona rzeczywiście była bardziej odważna niż inteligentna? Czy bardziej ceniła męstwo niż wiedzę? Jest jeden moment, który idealnie to wyjaśnia. W Kamieniu Filozoficznym Hermiona mówi do Harry'ego. Ja? Zdziwiła się Hermiona. Książki i mądrość są rzeczy ważniejsze. Przyjaźń i odwaga. Ten cytat mówi wszystko. Hermiona sama przyznaje, że bardziej ceni odwagę niż wiedzę. I co więcej, wielokrotnie udowodniła swoją odwagę. A oto parę przykładów. Chociażby rzuciła się na diabelskie sidła, aby uratować Rona. Stanęła przed Siriusem Blackiem, myśląc, że ten chce zabić Harry'ego. Wzięła udział w wyprawie do Departamentu Tajemnic. Nie opuściła Harry'ego, mimo że Ron odszedł w Insygniach Śmierci. Oraz, najważniejsze, wymazała się z pamięci własnych rodziców, aby ich chronić, a to wymagało niewyobrażalnej odwagi. Tiara ma też tendencję do przydzielania uczniów do domów nie według tego, kim są, lecz według tego, kim mogą się stać. Dobrym przykładem jest Neville Longbottom, który początkowo nie był odważny, ale Gryffindor pomógł mu rozwinąć tę cechę. Tak samo było z Hermioną. Gdyby trafiła do Ravenclaw, byłaby tam najlepszą uczennicą, ale Gryffindor sprawił, że stała się kimś więcej. Kimś, kto nie tylko zdobywa wiedzę, ale i walczy o to, co słuszne. Tiara nigdy się nie myli i w przypadku Hermiony również podjęła właściwą decyzję. A wy, jak myślicie? Czy Hermiona powinna trafić do Ravenclaw? Czy Tiara miała rację? Koniecznie dajcie znać w komentarzach i pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału. Do następnego. Cześć!